System wsparcia technicznego e-czas.pl służy do zgłaszania problemów i wysyłania oraz śledzenia wysłanych zapytań. Każde zgłoszenie otrzymuje unikalny numer, który można wykorzystać do śledzenia postępu i odpowiedzi online. Dla Państwa wygody udostępniamy pełne archiwum i historię wszystkich zgłoszeń. Aby złożyć zgłoszenie, prosimy skorzystać z jednej z dwóch metod kontaktu. Możecie Państwo złożyć zgłoszenie, wysyłając e-mail na adres eczas@gum.gov.pl. W wiadomości prosimy o podanie szczegółów dotyczących problemu lub pytania w treści wiadomości. Nasz zespół wsparcia technicznego przejrzy zgłoszenie i udzieli odpowiedzi w możliwie najkrótszym czasie. Alternatywnie, można złożyć zgłoszenie bezpośrednio przez nasz portal Helpdesk. Po zalogowaniu się na konto w systemie e-czas.pl użyj przycisku Helpdesk, znajdującego się w lewym dolnym rogu, a następnie zaloguj się, używając takich samych danych jak do usługi e-czas. Wybierz Utwórz nowe zgłoszenie, a następnie wybierz temat pomocy. Wpisz temat i treść zgłoszenia. Do zgłoszenia opcjonalnie możesz dodać załączniki. Aby wysłać wiadomość, użyj przycisku Utwórz zgłoszenie. Powiadomienie o otwarciu zgłoszenia przyjdzie na Twój adres e-mail. W systemie Helpdesk widzimy numer dodanego zgłoszenia, jego aktualny status, departament, do którego jest przypisane, datę utworzenia i pozostałe szczegóły. Zgłoszenie można przeładować, wydrukować oraz edytować jego temat za pomocą ikon w prawym górnym rogu. Aby przejrzeć swoje zgłoszenia, przejdź do zakładki Zgłoszenia. Zgłoszenia można filtrować za pomocą wyszukiwarki oraz tematów pomocy. W systemie znajduje się również baza wiedzy z odpowiedziami na większość najczęściej zadawanych pytań. Wejdź do zakładki Profil, aby zmienić swój adres e-mail, imię i nazwisko, dodać numer telefonu i ustawić strefę czasową. Po wprowadzeniu zmian użyj przycisku Aktualizacja. Jeśli nie masz jeszcze konta w systemie e-czas.pl, na głównej stronie możesz również wysłać zgłoszenie, korzystając z odnośnika znajdującego się w zakładce Pomoc Helpdesk. Nie jesteś zalogowany na swoje konto, więc należy podać dane takie jak e-mail i imię i nazwisko. Jeśli znasz unikalny numer swojego zgłoszenia, możesz je znaleźć, korzystając z opcji Sprawdź status zgłoszenia. Należy podać adres e-mail oraz numer zgłoszenia, a następnie użyć przycisku Wyślij e-mail z dostępem. W odebranej wiadomości wystarczy użyć linku do zgłoszenia.